Jesteśmy w Tarnowskich Górach, tuż przy ulicy Krakowskiej. Powstała wczoraj dosłownie strefa relaksu. Pierwsze komentarze są, już tutaj zdążyłem porozmawiać z kilkoma mieszkańcami. Mówią, że bardzo im się podoba nowa inwestycja. A my sprawdzimy zaraz, jak działa wejście U S B, bo można tutaj również naładować telefon, powerbanka. Dobra, to idziemy. Mamy tutaj coś do testowania. Mamy radyjko. O. Mhm. Podłączamy. Jak będzie działać, to tutaj się powinna oświecić lampka. Dobra, wsadzamy. U S B, pyk. Dobra, świeci lampeczka, czyli nasze radyjko już działa. Teraz może włączymy trochę muzyki. Jakieś radio. No i można tutaj przełączymy może radio.
A do tego regulowany leżak aluminiowy.
Jeszcze by się basen przydał, to by można tutaj...
Cały ten mechanizm, a też mówię tylko części spraw, ma być
O, o! Akurat dzisiaj jest też ogłaszany no, nowy ład Prawa i Sprawiedliwości.
sprawa pracy i płac.
Akurat dzi...
Najpierw powiem o pracy. My mamy niskie bez...
Dobra. Akurat mi się niechcąco włączyło na pana prezesa. O. Cześć. No i tyle, no. Dobra, wyłączymy. Tu się światełko zaświeciło. O. Jak się ładuje. Teraz wyciągniemy. A nie, ono się cały czas świeci. Dobra.
Sześć wejść U S B na energię słoneczną. Dobra, to by było na tyle. Dzisiaj są również już otwarte ogródki w Tarnowskich Górach. Ludzie w większości chodzą bez maseczek, ale jeszcze się zdarzają, że niektórzy chodzą w maseczkach, co jest też zrozumiałe, ponieważ media robią robotę i zastraszają. Zastraszały przez dłuższy okres całej tej pandemii. Tu jest piesek fajny.
Proszę?
Nie, na, na Facebooku leci, wiesz? Tarnowskie Góry, serwis informacyjny.
Dam lajka.
Dobra, dzięki. Wczoraj o godzi-, przed godziną dwudziestą czwartą przy niektórych restauracjach w województwie śląskim, w ogóle w całej Polsce, yy, ustawiały się kolejki i atmosfera wręcz jak w Sylwestra. Było odliczanie do godziny dwudziestej czwartej, kiedy te ogródki zostaną otwarte. A tu w Tarnowskich Górach można powiedzieć, że jak na razie jakichś dzikich tłumów nie ma.